Czekaj.
Tylko ja myślałem, że to ty wbiłeś na serwer, bo to jest jakiś skip this stinky mig.
Nie no, Pinkiusz by się nie nazwał nigdy nikt. By się.
A to jest nie mig, tylko mig.
A,
A, to faktycznie różnica full.
No, bo nie mig, tylko mig.
nie no, Pinkiusz by tak się nie nazwał.
Dobra, to kurwa wiadomo, dwie skrzynki muszą wlecieć. Kurwa, jakie to bronie są? Nie. Nie!
Już mam tą moc.
O kur... Tego z tego i ja pier... <laughs> Nie, czekaj, no niemożliwe, kur... Dom budujemy. No kur... Nie! Ej, to jest kurwa żart serio z takiego czegoś?
A wiesz, co ci powiem?
No.
Czekaj. Najebać ci z wałeczka?
Masz wałek?
No. Chłopcie.
Kubek, kurwa, co to za drop Grzybek, zmieniamy grę jak chuj.
<laughs>
Łapa. A pierdolę, koniec, koniec.
Jeździłem w RP, znaczy Boże, jeździłem na wózku inwalidzkim w tym, jak to się nazywało?
Ja strzelam do ludzi. Ja strzelam do ludzi na wózku inwalidzkim.
No to nie, to na wózku inwalidzkim jeździłem, tylko nie pamiętam, jak to się nazywało. Coś tam Mikołaja Kopernika w Warszawie.
Ej, co, w Polsce strzelałeś wózkiem w Mikołaja Kopernika?
Nie jeździłem!
Na wózku inwalidzkim na Koperniku?
Właśnie się zastanawiam, co tu się dzieje.
Ja chcę streszczenie tej historii.
Ja też, bo to już może być jakaś ciekawa historia, jak on z Mikołajem Kopernikiem jeździł na wózku inwalidzkim, strzelając do ludzi.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Aha, nie powie o tym.
Jeszcze z Bedoesem był, ja co jest?
<laughs> W sensie dowiemy, że pewien incydent w dwóch wieży to jeszcze to był Grzybcio z Mikołajem Kopernikiem na wózkach widłowych.
Przestańcie, przestańcie.
A BDS dawał beat, kurwa.
<laughs>
No wbijam.
Robimy gangsterką.
Ale teraz nas ignoruje.
No.
Ty kurwa Grove Street.
Nie, bo wy gadacie. Zajęty jestem gangsterkiem.
To kim ty w końcu jesteś? Kobietą, inwalidą czy Pinkiuszem?
Mega Sigma.
Gangsterkiem.
Czy gangsterkiem?
I myślałam, że powiedział Nyk Sigma.
Nie.
Ej, oni tu...
Kurwa, ej, wy skurwysyni, ja nagrywam, wy mi takie niki dajecie do chuja.
Inwalidy?
Będę musiał to blorować, weźcie mi to zmieńcie, kurwa.
Jaki ty masz nick?
No kurwa, ty widzisz, co mi dali?
<laughs>
Ja potem ten blur przez całą kurwę będę musiał mieć. Ja
No, chłopie, jak na razie to ja muszę dala.
Skąd wiedziałeś, że jesteś...
To, że chłop na wózku inwalidzku wchodził na schody.
Co wy mówicie?
Człowieku, ja zaraz zostanę mistrzem inwalidztwa.
Już jesteś spokojnie.
Co tu się dzieje?
Już masz older.
Co?
Już dawno masz older. Ty w ogóle byś poczekał na mnie, a nie tak kurwa speedrunujesz.
Człowieku!
Inwaliduję.
Jest pytanie, czy to jest w tej grze obraza, czy pochwała?
To jest hobby.
Dobrze idzie?
Dokładnie. A teraz robię speedrun z inwalidem.
Aha, i teraz dopiero zapisuje mi się. Ja no sigma.
<laughs>
Proszę co zapisać, Pinkiusz nie jest Sigmą.
Nie, bo jestem inwalidą zostałem. Mam kartę pływacką.
No.
No, to jest ważna rzecz, jeśli jest się inwalidą, karta pływacka. Słyszałem o tym.
Chociaż będą...
Wujek mi opowiadał.
Dobra, pierdolę.
Chociaż będą umyte warzyte.
Co ci opowiadał? Co ci opowiadał?
Dobra.
Jazda. Wieloryb. Bek. 30 lat. On młody w sumie. Więc on dlatego może mogę mówić mu wszystko, bo w sumie zachowuje się podobnie jak ja.
O Boże.
Na tym samym poziomie inteligencji.
O Boże.
O dobra.
No odezwał się ten mądry kur... no. <laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewałem.
O kurde.
Se kurwa uświadomił.
Już nie chciałam.
To nie było miłe, Pinkiusz. Przeproś, Grzybcia.
Właśnie.
On zaczął.
Ale ty możesz skończyć, bądź mądrzejszy.
Znaczy.
Nie, przepraszam! Przepraszam, że to
O.
Dzięki, Marcel.
zabrzmiało! <laughs> Przepraszam!
Dzięki.
Już chciałem mówić, zależy w jaki sposób mam kończyć.
Przepraszam! Przepraszam!
Nie uderzył pewnie i tak.
Lepiej już mówię częściej niż ja.
Inaczej, oni by to zrobili, ja bym tego nie zrobił.
No właśnie.
Nie masz psychy.
To jest ta różnica właśnie, że oni by sobie to zrobili.
A za 50 złotych?
Nie wiem, bym uderzył. 50 zł!
Opanuj się, człowieku. Opanuj się.
Ale ja nie jestem kotem.
Właśnie.
<laughs> Ale <laughs> dobra, nie powiem tego.
Kocica i mała lwica.
Właśnie chciałem...
Może i lepiej, może i lepiej. Niech pewne słowa niech zostaną wypowiedziane.
Już teraz w kinie.
Kurwa, 15 poziom grzybek i dwie paczki naraz podnosimy. Masz to?
15 poziom?
No, 15 poziom i dwie paczki naraz.
To ja jeszcze 8 poziomów.
<laughs> Ja pierdolę matematyk.
Poszliście po milion?
Oj ta.
Nie, ale nie jak Paramaxil.
<laughs> Nie wiem, Grzybcio inaczej brzmiał, jakbyście pracę poszli po milion. Jak Parabaksyl właśnie.
Igor, jesteś gejem.
Co z tego?
Szanuję cię.
<laughs>
Dobra, masz rybki, Pinkiusz?
Co mam?
Masz rybki?
Mam rybki.
Wiedziałem! Wiedziałem, on musiał mieć.
Lecę je do pipki.
Naprawdę masz rybki?
A co to znaczy?
A jakie masz rybki?
Nie wiem.
Papia, karasia.
Jak to nie wiesz?
Bo mój tata się nim zajmuje, to jest są jego zwierzątka.
Jezu.
To jest.
Teoretycznie...
My chcieliśmy
To dziwne.
te rybki i chcieliśmy tam
<laughs> Jezusie.
węża wpierdolić, ale
Znaczy, wiesz, że może będę musiał odgadnąć, czy coś takiego, co ty właśnie rysujesz?
Oj. <laughs> Właśnie chyba za spoilera.
<laughs> Dzięki. To ja malowałem.
Robię Chcesz na screena?
OMG, pięciogwiazdek leciał.
Chodź tutaj na screen.
<laughs>
Chodź, Grzybek, na screen.
Jestem.
To brat na łódce.
Tak.
Kurwa, się, no ty żartujesz sobie teraz.